Hej, witam ludziska wszystkich serdecznie, vlog z kawą, Tomek, kocham gry wideo. Uhu. Mafia, The Old Country, słuchajcie, dzisiaj. A ja, kiedy usłyszałem o nowej mafii, w sumie tym takim można prequelu powiedzieć, to co się w ogóle działo w mafii na samym początku, jak to wszystko powstało, myślałem sobie, że to prawdopodobnie będzie to samo, co było w Mafii 1, Mafii 2, nie? W miarę otwarty świat. Oczywiście te światy były w jedynce były bardzo pusty świat, natomiast w dwójce już było lepiej. I myślałem, dalej tak będzie. Po trailerze pierwszym stwierdziłem, że strasznie mi tam podjeżdża Uncharted. Zauważyłem, że opcje skradania, poruszania się, cały movement jest troszkę wzięty z Mafii 3, z tego co pamiętałem. Natomiast mój kolega Batory, którego serdecznie pozdrawiam, uświadomił mnie wczoraj, to było bodajże, uświadomił mnie, że jest, słuchajcie, film od deweloperów na temat tego, jaki zamysł jest na, słuchajcie, stworzenie tej gry. Jaka po prostu ich wizja w ogóle była. No i znalazłem, słuchajcie, ten film. On mi go tam podlinkował, ale ja znalazłem, słuchajcie, go w wersji angielskiej. Na PC-cie albo chyba tabletach możecie sobie ustawić język polski w napisach, więc też Wam ten film podlinkuję i przypnę w pierwszym komentarzu, żebyście sobie po prostu mogli posłuchać, zobaczyć, jak to jest, ale ja Wam powiem coś swoimi słowami. Moi drodzy, twórcy mówią, że to będzie doświadczenie, jakby to powiedzieć, prowadzone po sznurku, mniej więcej, nie? Korytarzowe. Czy to dobrze? Nie wiem. To mafia. Ale z tego, co widziałem, akcja jest bardzo szybka, bardzo wartka. Przeplatana może też jakimś spokojniejszym momentem, co naprawdę daje nam duży obraz tego, w którą stronę ta gra miała pójść. Ja przynajmniej mówię, miałem w głowie takie coś. Na pewno jak patrzyłem, oglądałem ten cały trailer z ich komentarzem, z devów, no gra wygląda bardzo ładnie, naprawdę. Bardzo mi się podoba to, co widziałem. Całe miejscówki, ogólnie wszystko dzieje się na Sycylii, ponoć w jakimś tam zmyślonym mieście. <clears throat> Z walki można będzie ponoć sobie wybierać, czy chcemy zrobić akcję głośną, czy chcemy zrobić akcję po cichu. Deweloperzy zapowiadają, że dużą rolę będzie odgrywał też nóż, który jest, można powiedzieć, w historii sycylijskiej dość takim znacznym czymś, czego się używało. Widać po ich wypowiedzi, że dobrze, słuchajcie, przygotowali do stworzenia tej gry. Gra wychodzi w sierpniu, chyba 8 sierpnia, z tego co pamiętam. I będzie miała koszt 200 chyba 20 zł czy 10 jakoś tak. Czyli niedrogo.
Prawdopodobnie 15 godzin max, 15 godzin na pewno będzie jakoś tak, 15 godzin, jak się będzie grało wolno, zależy też, podejrzewam, na jakim poziomie trudności. Cały gameplay będzie trwał, no bo to jeśli ma być to korytarzowe doświadczenie, bardzo intensywne, no to nie oczekiwałbym dłuższej rozgrywki. Natomiast za 200 zł jest to jak najbardziej ok. Czy dużo jest naleciałości z Uncharted? Wydaje mi się, że tak, ale w moim podejściu, jeśli macie coś zapożyczać z innych deweloperów i było dobre, to lepiej zapożyczać, słuchajcie, od najlepszych. No a Naughty Dog naprawdę robiło świetną robotę, dalej robi. No i co? No i Mafia może być naprawdę dość ciekawym tytułem. Ludzie mówią, że nie ma w co grać teraz. No, okazuje się, że całe lato jest zapchane fajnymi premierami gier. Czy warto kupić grę na premierę? Nie wiem. Ja kupię. Szczerze powiedziawszy, kupię. Zobaczymy, jak to będzie, słuchajcie, wszystko wyglądało. Za grę odpowiedzialne jest studio Hangar 13. I to są chyba ci sami, którzy... Hangar 13 i 2K. I to są chyba ci sami, którzy zrobili remake Mafii 1, z tego co pamiętam. I Mafię 2. Nie, chyba remake Mafii 1. Chyba tak, chyba jakoś tak. Nie. Nie chcę skłamać z dwójką, bo nie pamiętam, bo grałem w nią na PS3, nie? Ale tak chyba jest. Słuchajcie, no jak dla mnie wygląda naprawdę bardzo dobrze. Czekam na Mafię, bo po remake'u jedynki, bo przypominam, że nie ogrywałem Mafii, jeśli chodzi o PC, no bo na PC praktycznie bardzo mało grałem. Miałem PC, ale grałem na nim bardzo mało swojego czasu. I dopiero tak naprawdę w Mafię wsiąknąłem na PS3, bo na PS3 ograłem dwójkę, a na PS5 ograłem Mafię jedynkę remake. Także trójka w ogóle nie podeszła, bo to nie były te motywy, słuchajcie, tam jakaś Louisiana, bagna, jakieś murzyny biegały. Nie, to nie było dla mnie. Natomiast trójka jak najbardziej Sicilian voice acting jest czuć. Czuć, jeśli chodzi o rozmowę i całe dialogi, że tam jest akcent włoski, więc to też bardzo ciekawe. Gra oparta jest cała, z tego co słyszałem, dowiedziałem się od devów, na Unreal Engine 5. I teraz jestem ciekaw, czy będzie miało to bolączki Unreal Engine 5, czy też zostały one wyeliminowane. Zobaczymy, czas pokaże. To moje zdanie, moi drodzy. Jestem ciekaw waszego zdania, czy na tą grę czekacie, czego żeście się dowiedzieli, co wiedzieliście wcześniej i czy oglądaliście trailer, dajcie mi znać. Trzymajcie się do następnego ludziska. Strzała.